Czy mówienie prawdy zawsze się opłaca?
Nie zawsze, bo nieraz prawda boli.
Jak jest prawda, to jest prawda. A jak jest coś nie tak, to tylko ja z reguły wolę prawdę. Bo na tym się dobrze wychodzi. Nie lubię kłamstwa.
Wydaje mi się, że się opłaca, tylko nie zawsze to tak idzie w parze e, rzeczywistością, nie? Bo czasami jest tak, że, że gdzieś tam przyjdzie ta myśl, żeby lekusieńko się skrzywić i okłamać. <laughs>
Czy mówienie prawdy zawsze się opłaca?
Powinno, ale to różnie bywa, bo czasami ta prawda jest przykra, no i wtedy trzeba po prostu jednak wyczuć, czy można, czy nie można.
Nie zawsze.
W jakich, w jakich przypadkach nie?
No, nie wiem, no. Przykładowo, żeby się coś nie wydało.
Prawda, no opłaca się jak najbardziej. Tym bardziej, że prawda zawsze wyjdzie na jaw, tak?
Powinno przynajmniej.
A czy zawsze pani mówi prawdę?
Tak.
I zawsze każda osoba dobrze to odbiera?
No może nie zawsze, ale uważam, że powinno się mówić zawsze prawdę.
No nie zawsze, niekoniecznie chyba.
W jakich wypadkach nie?
No na przykład jeżeli ktoś jest chory, no to warto, raczej warto ukrywać to przed nim.
Nie.
Dlaczego nie?
Nie, bo można sobie się nabrechtać bardziej, jakby się powie komuś prawdę w oczy.
Nie.
Dlaczego nie?
Dlatego, że niektórzy wykorzystują prawdę, wie pani? Po to ja jestem też byłem zawsze pra prawdomówny, wiesz, i ja zawsze straciłem na tym. I nie warto, i ksiądz mi kiedyś dobrze powiedział, że panie Józefie, pan się za dużo otwiera.
Czy mówienie prawdy zawsze się opłaca?
No ja nie wiem pani, nie jestem taka doświadczona.
W mówieniu prawdy?
No.